Zło. Zbrodnia łowca ofiara.
Pamiętacie książkę Proces Franza Kafki? Padają tam takie słowa. Trudno? Zapytał malarz i wyrzucił rękę do góry. Nigdy nie da się odwieść sądu od tego przekonania. Jeżeli namaluję tu jednego przy drugim wszystkich sędziów i pan będzie się przed tym płótnem bronił, więcej pan wskóra przed nim niż przed prawdziwym sądem. To idealnie obrazuje wydarzenia, które miały wkrótce nadejść. Milicja znalazła człowieka, który pasował do rysopisu, który był karany, tworzył patologiczną rodzinę. A że brakowało dowodów? No cóż, w imię zasady pokaż człowieka, a paragraf się znajdzie. Zniecierpliwiony brakiem efektów Edward Gierek osobiście zaangażował się w polowanie na wampira z Zagłębia. Wydał zgodę, by w ustaleniu sprawcy pomogli amerykańscy eksperci. To właśnie wtedy po raz pierwszy w historii polskiej kryminalistyki użyto komputera. Wprowadzono do niego dane stu tysięcy mężczyzn. Były to lata siedemdziesiąte, więc analiza danych trwała aż kilka miesięcy. W tym czasie milicjanci szukali wampira starymi metodami. Chodzili od domu do domu. I w ten właśnie sposób w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku trafili do Marchwickich. To właśnie Zdzisław był tym człowiekiem, który o swojej niewinności prędzej przekonałby wspomniane płótno z dzieła Kafki. Początkowo milicjanci nie przyszli do Marchwickich z powodu Zdzisława. Chcieli sprawdzić Jana Bulskiego, kochanka Marii Marchwickiej, żony skazanego później rzekomego wampira. Gdy pojawili się milicjanci, kobieta była zdenerwowana. Broniła kochanka, oskarżała za to męża. Według niej to właśnie Zdzisław był mordercą, którego szukali. Pechowo dla Marchwickiego okazało się, że również system komputerowy go wytypował. W jego domu często dochodziło do awantur, a rodzina uważana była za patologiczną. Zdzisław idealnie odpowiadał profilowi. Miał na koncie handel walutą, kradzieże, bójki, kłótnie pod wpływem alkoholu. Jego brat Henryk również miał problemy z prawem. Zdzisław miał pseudonim Drgawka, to ze względu na neurologiczne schorzenie powodujące poziomy oczopląs. Jego żona wcześniej była partnerką Henryka, ale zostawiła go dla Zdzisława, choć ich małżeństwo było pełne przemocy i alkoholu. Wyjątkiem w rodzinie był Jan Marchwicki, brat Zdzisława. Jako jedyny skończył studia, pracował jako kierownik dziekanatu na Wydziale Prawa Uniwersytetu Śląskiego. Był też homoseksualistą, co miało się później znaleźć w jego aktach sporządzonych przez S B. Mimo braku dowodów, szóstego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w Dąbrowie Górniczej milicja zatrzymała Zdzisława Marchwickiego. Nie stawiał oporu. Kilka dni później kraj obiegła informacja: zatrzymano wampira z Zagłębia.
Milicjanci byli przekonani, że mają właściwego człowieka. Marchwicki jednak nawet nie wiedział, za co został zatrzymany. W trakcie przesłuchania mówił wprost, że nie ma pojęcia, ile było zabójstw i czym sprawca mordował ofiary. Nie przyznawał się do winy. Mimo to funkcjonariusze nie poddawali się. Podali Marchwickiemu daty i miejsca zbrodni, choć było to sprzeczne z jakimikolwiek zasadami. Przekonywali, że jeśli się przyzna, dostanie łagodniejszy wyrok. W maju zatrzymano też braci Zdzisława, Henryka i Jana, a także ich siostrę Halinę Flak. W śledztwie wyszło też wiele nieścisłości. Żona Zdzisława oskarżyła go o zabójstwa, bo liczyła na nagrodę, którą wówczas oferowano. Ale odciski mężczyzny nie zgadzały się z tymi, które znaleziono na miejscu zbrodni. A do tego Marchwicki był praworęczny, a zabójstw ewidentnie dokonywała osoba leworęczna. Nie dało się sprawdzić również jego alibi. Jakby tego było mało, zignorowano jeszcze jeden fakt. W trakcie śledztwa pojawił się inny podejrzany, Piotr Olszowy. Do funkcjonariuszy wysłano anonim, w którym ktoś podający się za wampira przekonywał, że ma już dość pościgu i zabijania, a śmierć Jadwigi Kucianki z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku była ostatnią, jaką zadał. W nocy z czternastego na piętnastego marca w jednym z mieszkań w Sosnowcu wybuchł pożar. W środku odnaleziono zwłoki małżeństwa i dzieci. Sekcja zwłok wykazała, że kobieta i dzieci zostali zamordowani, a mężczyzna popełnił samobójstwo, podkładając ogień. Później okazało się, że to właśnie Olszowy wysłał do milicjantów anonim. Część funkcjonariuszy miała wątpliwości co do winy Marchwickiego, bo gdzie dowody? Na podstawie jednego zeznania skazać człowieka za tak ohydne, nieludzkie zbrodnie? Tak nie można, a przynajmniej tak nie powinno być. Ale historia Marchwickiego pokazuje, że brak dowodów to żadna przeszkoda, gdy bardzo chce się kogoś posłać na karę śmierci. Milicjanci, którzy głośno zaczęli o tym mówić, musieli odejść. Idealnie z powierzonej roli wywiązał się za to Józef Gurgul z prokuratury generalnej, który dopasowywał fakty z życia Marchwickiego do działalności wampira. Gdy młoda Gierkówna została zabita, sprawca zabrał jej zegarek. Później okazało się, że został sprzedany na targu. Gurgul odnalazł więc zdjęcia, na których widać było Zdzisława i Henryka na targu, co miało być dowodem, że to oni sprzedali zegarek. Do tego aktywność wampira uzależniono od małżeństwa Marchwickich. Jeśli nie było awantur, to nie było też zabójstw. Jeśli te się pojawiały, to wampir zaczynał atakować. Zdzisław trafił na czteromiesięczną obserwację psychiatryczną. Tam stwierdzono, że był świadom swoich czynów, a do tego wykazywał nieprawidłowe cechy osobowości typu psychopatycznego oraz skłonności sadystyczne na tle seksualnym. Na obserwację trafili też pozostali bracia Marchwiccy. W ich przypadku również stwierdzono skłonności psychopatyczne.
Do całej sprawy wmieszano kochanka Jana, Józefa Klimczaka. Obiecano mu paszport i zgodę na wyjazd do Szwecji. W zamian za to zeznał, że razem ze Zdzisławem i Janem śledzili Jadwigę Kuciankę i to oni ją zabili. Kucianka była docentem na uniwersytecie, na którym pracował Jan. To miały być niepodważalne dowody na to, że wampirem z Zagłębia jest właśnie Zdzisław Marchwicki. Ale przeczyła temu opinia doktora Jamesa Brassela, amerykańskiego psychiatry kryminologa, który specjalizował się w profilowaniu przestępców. Po badaniach wykluczył Zdzisława, uznał za to, że wampirem był Piotr Olszowy. Ta ekspertyza została jednak pominięta.
Zło. Zbrodnia łowca ofiara.